Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus przemówił tymi słowami. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wydają się piękne, lecz wewnątrz pełne są kości, trupich i wszelkiego plugastwa. Tak, i wy z zewnątrz wyglądacie jak ludzie sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i niesprawiedliwości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo budujecie groby prorokom, zdobicie grobowce sprawiedliwych oraz mówicie, gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przez to sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy proroków mordowali. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. Moi drodzy, wszystko piękne, co piękne, niestety kiedyś ma swój kres. I tak samo jest z czasem urlopu, tak samo jest z wakacjami. Wakacjami, które w tym roku były jakże inne w przestrzeni tej zewnętrznej, pogodowej. Wielu z Was, bo ja jeszcze wakacji w tym roku nie miałem, wielu z Was, siostry i bracia, jeździło wręcz za pogodą po różnych częściach naszej ojczyzny, czy też w tym tak zwanym systemie last minute wykupowaliście na szybko bilety, by polecieć gdzieś tam na południe Europy, czy w jakieś inne części świata, by po prostu wypocząć, by nie stracić pieniędzy, które przecież tak skrupulatnie przez cały rok składamy, by mieć ten zasób finansowy, by wyjechać i odpocząć. I w tym czasie wakacyjnym była również piękna przestrzeń. Za to Wam bardzo dziękuję, bo Kiedy w tym roku podejmowałem ten trud wakacyjnych rozważań i medytacji, nie do końca byłem pewien, z jakim to będzie się spotykało odzewem z waszej strony. I okazało się, siostry i bracia, że podczas naszych modlitw, podczas naszych codziennych spotkań było nas naprawdę bardzo, bardzo wiele. Bardzo wielu. I za to Bogu niech będą dzięki i wam za tę wytrwałość, za to, że mimo różnych okoliczności przyrody byliście, nie daliście się złamać. Nie daliście się złamać w swojej wierze. Siostry i bracia, dzisiaj Pan Jezus, jak gdyby na sam koniec tego naszego cyklu rozważań wakacyjnych, mówi, ukazuje nam pewien ogromny problem. Problem, który dotyka również nas, żyjących tu i teraz, w XXI wieku, nas, waszych pasterzy, nas, biskupów, kapłanów, ale również nas, czyli was, nas wszystkich. Bo przecież to, co słyszymy, jesteście podobni do grobów pobielanych. Z zewnątrz wyglądacie pięknie, lecz wewnątrz jesteście pełni kości trupich i wszelkiego plugastwa. Jakżeż mocne słowa, jak ogromnie mocne porównanie. Już wyobrażam sobie niektórych moich przyjaciół duchownych, jak właśnie wzięliby dzisiaj i pierwsi napisali na Facebooku, czy tam gdzieś na Twitterze, czy nie wiem jeszcze gdzie, już Twittera nie ma, na Xie, czy jeszcze nie wiem gdzie, i zaczęliby protestować do papieża. Proszę uspokoić tego Jezusa, bo on wypisuje takie rzeczy, których się nie godzi pisać. A powiedział świętą prawdę. A prawda często bardzo mocno boli i wywołuje taki właśnie alergiczny sprzeciw. Proszę, proszę zostawić nas w świętym spokoju, bo jeżeli będziesz mówił prawdę, to właśnie, no, to porównanie, myślę, jest na tyle czytelne. Moi drodzy, to mocne porównanie dotyka nas wszystkich. Bowiem ileż to razy dbamy o to, co jest widoczne. Ileż to razy dbamy o to, żeby pięknie wyglądać, żeby być piękną, szczupłą, powabną, żeby być przystojnym, żeby być o takim zewnętrznym, z taką maską niemalże wenecką na twarzy, która zakrywa to wszystko, co jest nie tak w mojej duchowości. A wnętrze, a serce, a moja relacja z Panem Bogiem, a autentyczność mojej wiary, a moja relacja z drugim człowiekiem. No właśnie.
No i właśnie w tym okresie wakacyjnym możemy sobie łatwiej uświadomić ten problem, bo jakże łatwo nam o tę powierzchowność. Jedziemy do kurortów, nikt nas nie zna, więc brylujemy. Udajemy, że jesteśmy zupełnie kimś innym. Robimy sobie piękne zdjęcia, umieszczamy na TikToku, na Instagramie, na różnych innych forach społecznościowych. Pięknie się uśmiechamy, idziemy na imprezy, na zabawy. A Pan Jezus dzisiaj nam przypomina, że to, co naprawdę ważne, nie jest na imprezie, nie jest na TikToku, nie na Instagramie, nie w żadnych forach internetowych, nie w tych święcie oburzonych wiecznych faryzeuszach, którzy i dzisiaj również podnoszą każdego dnia larum, kiedy usłyszą prawdę o swoim życiu. Ale najważniejsze w naszym życiu, siostry i bracia, jest to, co się kryje w moim sercu. Jest to, bym był człowiekiem łagodnym, szczerym, autentycznym, pokornym, prostym, prawdziwym, może brzydkim fizycznie, ale pięknym duchowo. I druga myśl, która płynie z tego, co usłyszeliście w dzisiejszym pierwszym czytaniu, obok którego trudno przejść bez choćby słowa komentarza. Otóż święty Paweł Apostoł przypomina wspólnocie w Tesalonikach. Właściwie przypomina również nam, że nie głosił im Ewangelii dla zaszczytów ani korzyści, ale jak ojciec swoje dzieci prowadził ich do Boga. Moi drodzy, to jest przepiękny obraz, drodzy bracia kapłani z całego Chrystusowego Prezbiterium. To jest obraz również dzisiejszego prawdziwego duszpasterza, który nie powinien zabiegać o to, by błyszczeć, o to, by być rozpoznawanym w mediach społecznościowych, o to, by przypodobać się to tej, to innej grupie społecznej, tej z prawej czy tej z lewej, tylko żeby nauczyć się prawdziwie kochać. Duszpasterz to jest ten, który prowadzi ludzi do Boga, i tych z lewej, i z prawej, i z centrum. I to jest właśnie tą niezwykłą łaską i sztuką, by tych wszystkich, którzy na co dzień by sobie głowy poucinali z tego powodu, że daliśmy się wkręcić jako naród w tę maszynę głupoty politycznej i stajemy jedni po jednej stronie, drudzy po drugiej stronie, Politycy się spotykają po tych spotkaniach przed kamerami, idą sobie na piwo, idą sobie na kawę, na obiady, na kolację, na różnego rodzaju bankiety i świetnie sobie żyją. A my się żremy jak przysłowiowe psy czy wilki w lesie. Siostry i bracia, czas najwyższy obudzić się. Nie po to, żeby złapać za bejsbole i wypędzić polityków, broń Boże, ale obudzić się i żeby dostrzec, że w tych politykach jest również wiele z tego, o czym mówi dzisiaj Jezus Chrystus. To są te groby pobielane, które z zewnątrz wyglądają atrakcyjnie, pięknie, pod krawatami, elegancko, a wnętrza są pełne trupich kości i wszelkiego plugastwa. Nie pozwólmy sobie zrobić z naszego myślenia, z naszej duchowości kompletnej sieczki, bo do tego dochodzi coraz częściej, że nawet księża między sobą zaczynają się kłócić, bo ten popiera jednego, ten popiera drugiego, jeden nie chce wpuszczać do kościoła takich, drugi innych. Nie, drodzy bracia. Święty Paweł dzisiaj mówi bardzo wyraźnie, nie dla zaszczytów, nie dla korzyści, ale jak ojciec swoje dzieci mamy prowadzić ludzi do Boga, wszystkich ludzi do Boga. No i tak powolutku lądujemy. Na urlopie, podczas wyjazdów, w chwilach wypoczynku, już na finale, Bóg pyta nas, czy twoje życie jest autentyczne? Halo? Czy twoje życie jest autentyczne, droga siostro i bracie, uczestniczący dzisiaj w naszej świętej Eucharystii? Czy to, co pokazujesz innym na TikToku, na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie, gdziekolwiek indziej, czy to, co pokazujesz innym, zgadza się z tym, co masz w swoim sercu? Bo chętnie wyzywamy, choćby takiego skromnego biskupa, jakim jestem, od klechów, od grubasów, od wszelkich innych, nie będę tutaj przytaczał, bo poczulibyście się bardzo niezręcznie. W takich czasach żyjemy. Dlatego jeszcze raz proszę, nie pozwólmy się podzielić. Nie pozwólmy, by zły zrobił z nas wspólnotę, która nie, właściwie nie wspólnotę, żeby zły z tej wspólnoty Jezusa Chrystusa zrobił z nas właśnie takie walczące z sobą ssaki, które nie mają duchowości.
Dlatego Pan Jezus zachęca nas o to, byśmy dbali o swoje wnętrze. Dbali o piękne serce, o to, by ono było czyste duchem, by było pokorne, by było wierne, by było kochające, by było promieniujące niż bardziej udane, najpiękniejsze zdjęcia z wakacji, które przywieźliście ze sobą. Moi drodzy, zatem nie wystarczy pięknie wyglądać, być powabną, atrakcyjną, być tym przystojniakiem XXI wieku. Trzeba być prawdziwym przed Panem Bogiem i prawdziwym wobec ludzi, których spotykamy w naszym życiu. Ja Wam bardzo dziękuję za to, że wspólnie razem byliście, za te Wasze pytania, za tę Waszą obecność, za życzliwość, za wspólną modlitwę, za to, że mnie wspieraliście i wspieracie każdego dnia w moim pielgrzymowaniu z krzyżem w roku jubileuszowym. Jutro też jest normalny dzień, też jest normalna msza święta. Jutro mamy konferencję kapłańską, piękną, ważną, która wprowadza nas w nowy rok szkolny, niezwykle ważną konferencję. Więc już dzisiaj proszę Was, byście nas również wsparli modlitewnie, żeby ta konferencja wszystkim tym, którzy będą w niej uczestniczyli, przyniosła tylko dobre owoce. Ale żeby przyniosła też być może oczyszczenie, które jest potrzebne, bo trzeba powiedzieć sobie prawdę, bo najgorszą rzeczą jest, jeżeli żyjemy w niedopowiedzeniach, które powodują później, że między ludźmi tworzą się różnego rodzaju konflikty i napięcia. W tym prezbiterium od lat dbamy o to, by to prezbiterium było prawdziwą rodziną. I o to również się dzisiaj będziemy modlić, o to się modlimy każdego dnia. I o to i w takim duchu się też wzajemnie wspieramy. Zechciejmy teraz poprzez, jak w każdą środę, nowennę do Matki Bożej Nieustającej Pomocy, tak duchowo ukazać, już może bez wyczytywania, bez wypowiadania tych intencji, które zwykle wypowiadamy, ale tak właśnie w duchu naszego serca zechciejmy przedstawić poprzez wstawiennictwo Matki Najświętszej nasze szczere